PiS projektował wszystkie instytucje tak, jakby zawsze miał rządzić, nie biorąc w ogóle pod uwagę tego, co się stanie, jak dorwą się do władzy inni. No a ci drudzy, no jak się tylko dorwali do władzy, no to robią dokładnie to samo co PiS, tylko jeszcze bardziej, jeszcze gorzej. Ze strony Tuska, czy tam jego ekipy, nie ma żadnej tutaj refleksji na ten temat. Oni idą po prostu w najtwardszą taką linię negowania wszystkiego, co pisowskie. Natomiast no, państwo nie może tak funkcjonować, że co dochodzi ekipa do władzy, to wsadza tamtych do więzienia po prostu poprzednich, likwiduje instytucje, wchodzi wszędzie z buta i unieważnia to, co było. Znaczy, no to jedni i drudzy uprawiali w jakimś sensie antypaństwową politykę. No, PiS projektował wszystkie instytucje tak, jakby zawsze miał rządzić, nie biorąc w ogóle pod uwagę tego, co się stanie, jak dorwą się do władzy inni. No a ci drudzy, no jak się tylko dorwali do władzy, no to robią dokładnie to samo co PiS, tylko jeszcze bardziej, jeszcze gorzej. W tej chwili właściwie jesteśmy już w sytuacji totalnego pęknięcia i no nie ma innej drogi niż jakiś totalny reset konstytucyjny, o którym zresztą Konfederacja już wyraźnie mówi. Mamy w zasadzie dwa równoległe systemy prawne, które się nawzajem nie uznają. System związany z PiS-em, który uważa, że ten drugi wydaje nieważne orzeczenia, i system związany z Platformą, który mówi, że tamta druga strona wydaje nieważne orzeczenia. No tak państwo nie może funkcjonować. A ze strony Tuska, czy tam jego ekipy, nie ma żadnej tutaj refleksji na ten temat. Oni idą po prostu w najtwardszą taką linię negowania wszystkiego, co pisowskie. No jak sobie w Hołownia, który dał się w ogóle wmanewrować w tą politykę Platformy i na tym będzie bardzo poważnie tracił. No jeśli Hołownia sobie wybiera, do której izby adresuje swoje pisma w Sądzie Najwyższym, no to to już jest takie właśnie pokazanie tego, dobra, my tam mamy swoich sędziów i to niech ci nasi sędziowie. Jakby tam była Izba Rybołówstwa i on by miał tam zaprzyjaźnionego tam sędziego, to on by do Izby Rybołówstwa to wysłał. A czemu nie? No bo czemu do pracy? Co ma Izba Pracy do tego? No nic nie ma. No, jakby była Izba Rybołówstwa, to by nic nie było bardziej śmiesznego w tym, że wysyła to do Izby Rybołówstwa. Więc to pokazuje, że po prostu istnieją dwa równoległe porządki prawne już w tym momencie, które siebie nawzajem wykluczają. No w tej chwili jakby piłka jest po stronie tego platformowego, tej platformowej połówki, no bo oni są u władzy i oni próbują tamtych po prostu wyciąć do zera, tak siłowo rozwiązać ten problem. Natomiast no, państwo nie może tak funkcjonować, że co dochodzi ekipa do władzy, to wsadza tamtych do więzienia po prostu poprzednich, likwiduje instytucje, wchodzi wszędzie z buta i unieważnia to, co było.
No to w takiej sytuacji, panie Dobromirze, jeszcze biorąc pod uwagę to, co się teraz dzieje cały czas, no, z Mariuszem Kamińskim i Maciejem Wąsikiem, no bo wczoraj prezydent Duda wszczął tą procedurę ułaskawienia, nomen omen pół godziny przed tym marszem, co tak naprawdę, ja mam wrażenie, trochę ostudziło emocje społeczne i ja nie wiem, czy to było w jakikolwiek sposób skonsultowane z kierownictwem Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast cała ta procedura, która była w tym przypadku, jak pan ją ocenia? Czy uważa pan, że PiS ma prawo mówić o tych ludziach, że są więźniami politycznymi, czy po prostu to jest tylko i wyłącznie gra polityczna? No i też jak to wygląda ze strony środka PiSu, w związku z tym, że Andrzej Duda no właśnie wydał tę decyzję pół godziny przed tym marszem.
Jak z środka PiSu wygląda, to ja nie wiem, bo to ja nie jestem w środku PiSu, to trzeba kogoś pytać, kto jest w środku PiSu. Natomiast rzeczywiście no jest tu nadal dużo niespójności w tej polityce PiSu, tak? No, zwłaszcza w ośrodku prezydenckim. No, to, że w ogóle pozwolił sobie na to, że najpierw schronił tam tych przestępców, tych skazanych posłów, tak? No to już samo w sobie było no, już kolejnym etapem takiej zabawy wchowanego i no wizerunkowo słabe. Gdybyś to miał, zwłaszcza gdybyś to miał przyciągać, no ale później pozwolił sobie ich na własnym podwórku aresztować, okazując na jakąś potworną słabość w ogóle. Z drugiej strony oczywiście tamci też pewnie przyjęli to z dobrodziejstwem inwentarza jako kolejny etap polaryzacji i oni myślę, że specjalnie chcą wkurzyć Dudę tak bardzo, żeby on wszystko im wetował, żeby oni mieli usprawiedliwienie, że nic nie mogą zrobić przez kolejne, bo oni nie wiedzą, co oni mają robić tam z tym państwem, to nie wiedzą, co mają robić. Wiedzą, że mają się naparzać z PiS-em, to im tam dobrze wychodzi, natomiast co mają robić z państwem, to oni nie wiedzą. Więc jak im będzie Duda wszystko wetował, to im zrobi tylko przysługę, no bo oni będą mogli mówić, no widzicie, no świetne tu mamy pomysły, co jeden to lepszy, ale no ten paskudny Duda nam wszystko wetuje, więc oni chyba specjalnie chcą go tak wkurzyć po prostu, tak mu tam dokuczyć, żeby no, wojna była na całego. No więc to, że on się najpierw długo upierał przy tym, że nie ułaskawi ich po raz drugi, no to była takie właśnie tylko wojna na pokazanie tego, kto tu ma dłuższego, tak, że ja nie popuszczę, raz ułaskawiam ten. No, gdyby te strony miały jakąkolwiek wolę porozumienia, no to by się umówiły, dobra, to tam, żeby było tak jakoś tam po środku, nie, to my ich nie aresztujemy, ty ich tam jeszcze raz ułaskaw, już dajmy spokój temu, tak? No już wiadomo, że to do niczego nie prowadzi. No ale nie, ci poszli w zaparte, ten poszedł w zaparte, no ale potem jednak nagle rurka zmiękła, no bo tam żony przyszły, że jednak mężowie w więzieniach to już, zresztą oni tam chyba mają nieciekawie, bo tam powitanie w areszcie pana Kamińskiego no pokazuje, że no tam no może też się coś złego stać w ogóle za chwilę w tym więzieniu i jeszcze będzie kolejny problem. Więc no Platforma zawsze wygrywała w więzieniach <laughs> wybory, więc myślę, że Wsadzili tam Kamińskiego w niezłe towarzystwo. I no nie mam poczucia, że to jest jakby dobrze przemyślane z punktu widzenia również prezydenta. Tak, sam prezydent wydaje mi się, że na tym stracił. PiS jako taki, ta najtwardsza część PiSu, która od początku szła w zaparte w totalną negację, odzyskała wiatr w żagle. Natomiast sam prezydent wydaje mi się, że w ten sposób no, doszło tutaj do jego ośmieszenia na kilku polach. Tak, najpierw twardo on nie będzie nikogo drugi raz ułaskawiał, a potem jednak ułaskawia. Tutaj bierze pod swój parasol skazanych posłów, a jak się okazuje nieskutecznie. Nawet w Pałacu Prezydenckim nie potrafi postawić na swoim. Więc no, mam wrażenie, że sam Duda na tym poległ, natomiast PiS się odbudował.
Natomiast nie uważa pan, że prezydent Duda też może grać trochę na taką swoją niezależność od obozu Prawa i Sprawiedliwości, no bo jednak czas tej decyzji dość niespodziewany, obniżenie emocji społecznej tuż przed apogeum marszu, czy tam protestu. No i oczywiście nie pierwsza tego typu decyzja prezydenta Dudy, który no przynajmniej od czasu, kiedy na pewno też szefem kancelarii został pan Mastalerek, budzi takie emocje, że to może być taka decyzja trochę, bym powiedział, daleko od linii Prawa i Sprawiedliwości.
Czy to jakoś mocno ostudziło nastroje? Nie mam takiego wrażenia. Zresztą no, marsz się odbył z nie najgorszym tam efektem, więc wydaje mi się, że nie. Nie wiem, znaczy on próbuje od czasu do czasu robić jakąś swoją politykę, ale jest tym nieudolny. On nie ma żadnego talentu politycznego, stety czy niestety. Tak? No, Duda jest słabym prezydentem i prowadzenie jakiejś takiej niezależnej tej polityki to mu nie wychodzi. Tam ma jakichś doradców lepszych lub gorszych, oni tam coś tam doradzają lepiej lub gorzej, no ale efekt jest raczej, nie wiem, czy to dlatego, że on czasem stawia na swoim, czy ci doradcy również się gubią. Efekt jest raczej taki właśnie, taki jak widzimy. Nie wydaje mi się, żeby to dobrze służyło zbudowaniu ośrodka prezydenckiego jako takiego niezależnego ośrodka siły. No bo mówię, no jak gdyby tak chciał, to powinien w czymś postawić na swoim, a on tu w niczym nie postawił na swoim. Musiał się wycofać z tego, że nie ułaskawi, a schronienie, którego udzielił Wąsikowi i Kamińskiemu, okazało się tak dramatycznie nieskuteczne.